No witam, Czesiu, to proszę cię o relację, ja już nagrywam.
Tak? Dobra, no co mam ci mówić, no kochany, jestem już w Poczdamie praktycznie, bo tu na peryferiach. No, jakoś dobrze wszystko idzie, elegancko. No, nie narzekam. Troszeczkę te buty od sponsorów, co dostałem, no troszeczkę lewa noga mi tam dokucza. Ale ogólnie rzecz biorąc jest bardzo fajnie, jestem dobrej myśli. No i do Hiszpanii mam jeszcze jakieś, no myślę, 3000 kilometrów.
Czyli około 1000 przeszedłeś, tak?
Tak. No spokojnie. Spokojnie, bo wiesz, trzeba wziąć pod uwagę, wiesz, te obejścia autostrad, no Niemcy są naszpikowane autostradami niesamowicie. No to jest zrozumiałe. Ja muszę to obchodzić, nie?
A wszystko, zdrowie, wszystko ok?
Tak mi wyjdzie to.
Nie masz problemów z noclegami?
Zdrowie. No, z noclegami troszeczkę, wiesz, jak wszedłem do Niemiec, to we wschodnich landach, no były problemy z rozbiciem namiotu, także nie rozbijałem namiotu, tylko sypiałem na karimacie pod śpiworem.
Mhm.
Ponieważ tam jest, okazało się, że jest zakaz, w ogóle tam policja kontroluje i nawet u gospodarzy, jak się pytałem, to nie chcieli po prostu, bo się bali, wiesz, że tego. Także musiałem schodzić tak cichaczem gdzieś do lasku, gdzieś tego, żeby na karimacie się nawet namiotu nie mogłem rozbić, bo strach. Bo wiesz, tam zawsze tego. Nie wiedziałem o tym, bo mnie nie poinformowano.
Mhm.
No, ale teraz już jestem praktycznie na zachodzie, także tutaj okazuje się, że mogę sobie spokojnie gdzieś biwakować, gdzieś tego, byle spokojnie, wiesz, byle nie tego. Także, no, ale tam miałem problemy, także, że trochę jestem tym zmęczony, bo szedłem na przykład przez Berlin, jak przechodziłem, to słuchaj, ja 12 godzin, jak szedłem do Berlina o 11, tak wyszedłem z Berlina dopiero o 20:30.
Mhm.
Także wiesz, no niesamowite ten Berlin to jest do przejścia gorszy niż Wiedeń, wiesz?
Mhm.
Pamiętasz?
Tak, pamiętam. No ale jeszcze będziesz miał Paryż. Paryż będzie jeszcze gorszy, także.
Wiem, liczę się z tym, no jeszcze nie tylko Paryż, wiesz, bo jeszcze będzie, nie wiem, no zobaczę, bo na razie idę na Halę, wiesz, z Poczdamu na Halę.
Mhm. Dobra.
No i do...
Dobra, Czesiu, to... Mhm.
No.
Dobra, dziękujemy Ci za relację i oczekujemy następnej relacji. Jesteś w tej chwili za Poczdamem, zostało Ci jeszcze około 3000 kilometrów.
Tak, gdzieś około 3000.
Pozdrawiamy Cię tutaj, trzymamy za Ciebie kciuki, żebyś w zdrowiu doszedł.
No ja was wszystkich pozdrawiam. Pozdrawiam całe schronisko. Szczęść Boże.
Trzymaj się, Czesiu, dziękujemy serdecznie. Z Panem Bogiem.
Proszę bardzo, pa.
No pa, pa.